<clears throat> Siema, to Łowca Gaming i witam was już w trzecim odcinku z kampanii Na krawędzi miniserii, pierwsza jest z dwóch w tym roku. Dzisiaj robimy kolejne, znaczy bardziej kończymy jedno zadanie, kończymy, które gdzieś zrobiliśmy, bo ostatnio był drugi odcinek ukończ wyłupienie i to będzie misja wyłupienia i ta, jak misja będzie krótka, to robimy sobie jeszcze coś tam kroków dalej, chyba że nie będziemy musieli robić tego, chyba że nie będziemy musieli robić kaldera. Że nie będziemy musieli tylko możemy sobie dalej, to zobaczymy, jak ta misja będzie długa, czy krótka, zobaczymy. I tak leci, no. Może to będzie kiedy seria tak będzie dłuższa będzie, bo ja nie wiem, czy trzeba było robić tą godzinę, zobaczymy, dlatego zobaczymy, wbijemy tą misję całą, zobaczymy, co trzeba zrobić dalej, co będzie w kolejnym kroku będzie w tej naszej kampanii. Jeszcze trochę będzie, więc tak pewnie z 2 tygodnie zrobimy tą kampanię. 2, 3. To dobrze. No. I pewno grałem dalej same filmy co wcześniej. Dobrze. To lecimy. Nie, ta kółka chyba tylko jest tylko po to, by <clears throat> się szybciej o tym przybytku. Miastowym dokładnie. Nasze to jest double jump, okej. Okej, czyli to jest double jump, okej. To jest baza i to. Dobrze wiecie. Wyłupienie. No zobaczymy, co to za misja. No, lecimy na misję wyłupienia. Do grania graczy wyłączone. A nawet nie mogę robić tej luki, czyli jak ja robię legendę, to nie mogę jej zrobić sam. No to dobrze, to robimy poziom normalny. Dobra, lecimy. Wyłupienie.
Dobra, bohaterko.
Zamontuj wybory serwitorów, dobra.
Jeśli informacje młodego są prawdziwe, Ród nie powinien się ciebie spodziewać.
Są prawdziwe. Nasza dziwaczna kapsuła jest tutaj. Czuję to.
A, czyli tu będzie zrobić, dobra.
Nieśmiertelni wy przybywacie, tak!
Zdecydowanie kapsuły, dobra. Misja wyłupienie. Zdobycie dziwacznej kapsuły i tej nazwy, czyli coś innego tam robić. Tam coś tam liczyliśmy, to bym tego sobie, coś tam liczyliśmy.
Koncie! Jak planujesz dokonać wstąpienia bez kapsuły? Wszystko się wali, czyż nie?
No, ciekawe.
Jesteśmy sprytni. W niedosięgłych głębinach przygotowujemy naszą podróż. Myślicie, że nas powstrzymaliście? <laughs> Nie, nie zatrzymacie przeznaczonych nam żniw.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I Can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. I'll find you in my walking in the distance. Find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Jak dobrze, że są skok do debili, jak coś nie ogarnia, to ci pokazują tak. To jest dobrze. Okej, to będzie walka z tym serwitorem. Serwitorem, by zdobyć z Arkodii, dokładnie tak. Z Akordu Wygnańców. No i będzie.
Nie w ten sposób.
To koniec, Lewaszk. Twój wyborowy serwitor przepadł, a my mamy jego dziwaczną kapsułę.
A wyborowy serwitor. Walkę z wyborowym serwitorem.
Odrzucam to. My to odrzucamy.
Walkę z wyborowym serwitorem, by zdobyć dziwaszczą klepsydrę z Akordu Wygnańców.
Porażka tutaj była zawsze prawdopodobna. Po prostu to jedna z wielu możliwych ścieżek wielkiego planu.
No, nie da się.
Zwyciężę! Wygnańcy zwyciężą! Naszym przeznaczeniem jest pokonać nieśmiertelnych! Tych, którzy odrzucają objęcia dawcy, czeka porażka!
A czyli nas.
Zobaczycie, jaki ja zobaczyłem!
O to już wiemy, z kim będziemy walczyć na samym końcu tej kampanii.
Wygnane dzieci Lewaszka! Dawca czeka na nas z otwartymi ramionami.
Archonta.
Wwiercimy się w bezczasową przestrzeń i dostąpimy wstąpienia!
O nie wydaje mi się, kolego.
Bezczasową przestrzeń? Chcą wejść do czarnej dziury. Powiększyć ją na tyle, żeby wszyscy mogli do niej wejść. To jest to wstąpienie?
Spójrz na tego tchórza. Klepie, co mu ślina na język przyniesie. Chyba udało się nam go złamać.
Ale słyszałeś, co mówił. Przygotowują się do przejęcia jednej z liczb dziewiątki. Nie mam zielonego pojęcia jak, ale to nie wygląda dobrze.
To wygląda w
Rozpracowałeś te bajeczki jak profesjonalista młody. Zmusiłeś go do wygadania się, żeby tylko zachować twarz. Dobra robota.
Dobrze, postarałeś się, młody. Dobra robota. Dostaniesz napiwek. Czekaj, czy on będzie z wpływem na sobie wierszy się z nami. Ciekawe, że... Czy on będzie. No, nie pozwoli mi zobaczyć ten. To jakie być?
Jeden wyborowy serwitor pokonany, jedna kapsuła w rękach strażniczki.
Ciężka seria.
I jedna dziwaczna kapsuła, aby pomóc ustabilizować Keplera. Najgorsze jeszcze nie minęło, ale liczy się wszystko, co może pomóc w powstrzymaniu rozrostu osobliwości.
Przetestujmy swoją broń. Czy to jeszcze jest na zielono te? A to jest jak ten. No zobaczymy. To jest jak ten. Zasięg, stabilność, szybkość dobycia. Stabilność. Siła wrażeń 92. No zobaczymy, no. Okej, to zobaczymy teraz, co tu jest. Przecież to jest tylko rewolwera, jak będzie ciulowy, to... No nie zepsujemy go, bo będę używany inny. To muszę na jakiś inną zastępczą. Ołtarz. Kampania.
Pomyślałam, że może istnieć połączenie z tym i zagubionymi w czasie obiektami, które tutaj obserwujemy.
Centralny Arkadia. Centralna Arkadia.
Lodi, tak jak mówiłeś, coś tu jest nie tak z czasem. Ale na Keplerze widzimy tylko zagubione w czasie obiekty z naszej własnej przeszłości, a nie przedmioty wydarte z alternatywnych linii czasowych.
4.
Alternatywnych linii czasowych? Jaka technologia może tego dokonać?
Żadna z tych, do których mamy dostęp.
Czy można je odesłać?
Nie, Weksowie mogą manipulować liniami czasowymi, ale nie mogą przesyłać przedmiotów w przeszłość.
Wcale? Nawet po wysłaniu ich w przyszłość? Czy ktokolwiek to potrafi? Ja to mam pecha. Nie działa.
No masz.
Nie, nawet światło tego nie dokona.
To niedobrze, bardzo niedobrze.
Lodi?
Po prostu składam te cholerne rzeczy do kupy, próbując ująć to w słowa.
Czyli co ja teraz mam zrobić? Przywrócono zasilanie ołtarza. A dobra, czyli to gdzieś tam dalej. A tutaj gdzieś to jest. Ut? Gdzie ja mam tą? A dobra, tam mam iść. A to jest schowek. Okej, to jest tu. To naprawdę ja nie muszę zrobić. Nie, w sumie nie, no musiałem zrobić sekret. Szybka. Tym pogardzimy.
Co się dzieje?
Chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że szczerze przepraszam. Zataiłem istotę mojego przybycia.
O, widzisz.
Zrobiłem to ze względu na organizację, w której służę.
O!
Moi ludzie strzegą wielu sekretów. Ale teraz stało się jasne, że nie mogę kontynuować tej mistyfikacji, gdyż grozi mi zbyt duże niebezpieczeństwo. Dotarło do mnie, że tkwię po uszy w gównie.
O! No,
Pani Ray, mówiła pani o tym, jak odradzają się strażnicy.
ty nie możesz.
Że zapominają wszystko ze swoich poprzednich żyć. Może część z was poczuje, że możecie mi uwierzyć.
Wyrzuć to z siebie, Lodi.
Nie, nie wydaje mi się.
Ja i moi ludzie odkryliśmy w dalekim kosmosie sygnał, który łączył się z obiektem znajdującym się pod naszym miastem. Sprowadził mnie tu z epoki podboju kosmosu. Sprzed zapaści. Ja jestem...
To klikłem. Coś się kliknę.
Raczej poczułem, niż usłyszałem dzwonienie.
Okej. Cutscenka.
Czas i miejsce przestały się liczyć. Wszystko przepadło. Ważne jest to, że dzwoniło nieznane.
Dziwnie ogląda się ludzi w grze o nieludziach, w sensie...
Z daleka.
No wiecie.
Wiedziałem, że jeśli nie odbiorę, będę tego żałować do końca życia.
Takich prawdziwych.
No chyba się przeniosło.
Ale to, co było po drugiej stronie, nie było rozmowne. To wciągnęło mnie przez czas i przestrzeń. Powinienem był się bać, ponieważ przeżywałem jeden koszmar za drugim. Przeskakiwałem jak igła po rowkach płyty winylowej. Z jednego utworu na drugi, jakbym
O!
nie był panem własnej woli. Ale nie bałem się. Nie śmierci. Nie obcych. Nie tego wszystkiego.
Okej. To ten film ten nam się duży. Ale o kurwa. <clears throat> Co ja muszę robić to? Drugi odcinek, co zrobiłem to? Znaczy podział na trzy, czy na dwie części, ale no. I pewnie TB to samo będzie z drugą kapsułą, pewnie będziemy musieli robić to i to podzielimy na dwie części, na pół podzielimy to. Albo na trzy, bo jak będzie długą misję.
Tylko Weksowie byli bliscy możliwości podróżowania w czasie, ale nie w takim stopniu.
O, dostałem sama misję? A gdzie coś?
Czy możesz wrócić?
Nie będę już neonowa.
Orin ma rację. Teraz chyba nie dam rady.
Mogłeś nam powiedzieć w każdej chwili, dlaczego ukrywałeś prawdę.
Bo włóczęga.
Protokół. Nie wiedziałem, czy mogę wam zaufać.
Czy takie zadanie jeszcze jest?
W moich czasach pracowałem dla organizacji zwanej Departamentem Obserwacji Zewnętrznych.
Doradztwo wydziału.
Doz próbował nawiązać kontakt z pozaziemskimi istotami, więc mieliśmy protokół na wypadek porwania.
Korespondencja. O! Mam szybką podróż w końcu.
Ten protokół oznaczał ukrywanie, kim byłem i skąd pochodziłem, aby chronić moich ludzi. Ale oni wszyscy odeszli.
Bo mamy w końcu szybką podróż, dobrze jest.
Jestem sam
Idziemy pogadać z włóczęgą.
i potrzebuję pomocy.
Niezłą wycieczkę autostopem sobie urządziłeś. Te, mam coś mocniejszego, jeśli potrzebujesz, młody.
Pokaż.
Eony temu dziewiątka coś mi dała.
No.
Mówiła, że będę wiedział, co z tym zrobić w swoim czasie. Nie mam problemu z zaglądaniem darowanemu koniowi w zęby. Ale ten koń... Cóż, on nie ma pyska. Widziałaś to? Ten ładunek, który mam przymocowany do tyłu wraku. Mijały lata, prawie się poddałem.
A to nie widziałem akurat.
Myślałem, że będę musiał wlec ze sobą ważący tyle co pół planety złom, aż układ słoneczny zamarznie. Ale słuchaj, bohaterko, odkąd tu przybyliśmy, coś nie daje mi spokoju. Ładunek szaleje. Nie sądzę, żebym wiedział, co z nim zrobić, ale mam pewien pomysł. Można by to nawet nazwać przeczuciem. Odłożyłaś na przestrzeni lat wiele okruchów. Może czas je wykorzystać.
Połącz kopułę centralną. Okej! Czyli tak musimy robić to, dobra. Czyli musimy zrobić to najpierw. Więc dobra, więc w kolejnym odcinku robimy to albo na dwie części, albo na trzy części robimy to. Trochę nam zejdzie z tą kampanią, nie ukrywam, trochę nam z tą kampanią zejdzie jeszcze. Czy ja już mam tą planetę, mam w... Planecie? Nie, ja nie mam tego planecie. Czekaj, księżyc na wieczność. Czy ja to mam po prostu tu? Sobie to, a i teraz mogę... Dobra. Więc w kolejnym odcinku zajmiemy się pierwszą połową tej działki, zależy jak długo zejdzie mi. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. I widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę. Tak, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku z nowego dodatku na krawędzi.